Trolson cztery, czyli tak jakby Battlefield jeden multiplayer. Wybieramy sobie nową mapkę, czyli podbój Kolosa. Podbój, upadek Kolosa, przepraszam. Sobie zaczniemy od, już od szybkiej gry. Odblokowałem parę fajnych broni, które mogą wam też się spodobać. Taki jak właśnie Cai Rigotti fabryczny, bądź na pistolecie M dziewięć, M dziewięć jedenaście. I chyba będziemy grać albo Niemcami, albo tutaj na mapce jest... Yy, kurde, nie widzę. Hmm. Może Turkami znowu? Fajnie by było. Znowu zagrać takim Turkiem wkurzającym. Hmm. No to żadnego medalu. I ostatnio mi dropnął. Hmm. Taki, takie fajne pistoleciki mi dropły. Na weterana kawalerii specjalnego. I królewski edykt też specjalny. Bardzo fajnie wyglądają. Oczywiście to są tylko spisy, jakie kupić. No to chwilę poczekam. O, już? Śmiesznie się złożyło. No to zaczynamy od nowej gry. Oczywiście medyk. Tylko coś mi broń druga nie działa. Coś się zbaczyło, okej. Muszę dołączyć do... A dobra, to sobie później dołączę do drużyny. Po co rzucasz granat? A nie, ty to walczysz, okej. A, mm, prawdopodobnie nie będę nagrywał od Sylwestra, więc wesołego nowego roku. Bo i tak y, zakładam, że będzie znowu taka przerwa. Może taka tydzień, dwa.
Przejęliśmy cel Foxtrot.
Hmm, motor. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tylko rzucaj granat. Nie. Normalnie zaraz zrobię oli. Jezusiu. Jezusiu. Spadaj.
W pobliżu znajduje się zestaw przeciwpancerny.
Kurde, granat ze mnie.
Przejęliśmy cel Echo.
Trzech ich było, szkoda. Było blisko. Mm. Ja może się spawnę w czołgu. Może tak będzie najlepiej, ale nie na tyle o to mi chodziło. Trafiłem? Nie, nie trafiłem. O, zabili go. To jest nasz. Nie zauważyłem go przez ten gaz. Akurat szturmowiec był. Mm. Jakoś nie na froncie, może na E. Motor będzie ciekawy. Ktoś idzie? Czy ja pod niego podjadę? Nie. Przyjmują? Przyjmują.
Straciliśmy cel Foxtrot.
Tam jest czołg. Kurde. Kogo nie widzę. Szlak.
Hmm. Czołg. Mm. Kurde, nam E przyjmują. Szybciej, spawn, spawn. Dobra, ja spadam. Eee, to jest żeby... Kurde. Nie zdążyłem. Mm, headshot. Nie, drzwiapy.
Straciliśmy cel Charlie.
To jest, to jest nasz. Nie idzie, nie idzie. Normalnie parkour dwa tysiące.
Przejęliśmy cel Delta.
Aj! Kurde. <laughs> A, kill steal. Przez niego zrobione. Panowie nam, nam tu przyjmują F, a my mamy tylko E i D. I zaraz będziemy mieć alfa. To ja idę do pojazdu. Jest. Kijowe miejsce. Flash. Drugi flash. Tylko. Dobra, tam jest ammo postawił.
Proszę, apteczka dla ciebie.
Masz tutaj healtha.
To apteczka dla ciebie.
Jezu. Jezu. <laughs> Częstujcie glebę. Dobra, lecimy dalej.
Cel Foxtrot przejęty.
Hmm. Będę się kapić w drewnie. Ej, stary, odmierasz gazu. What the fuck? Ej, poczekaj na mnie.
Infiltracja terenu. Coś tam jest. Mm. Dobra, już tam chyba nie ma. Lecimy do Charlie. Chyba że nam przyjmują nam to F? A, przyjmują.
Straciliśmy cel Delta. Cel Foxtrot utracony.
Gdzie oni nam to przyjmują? Tym motorem to daleko nie pojedziemy. Hmm. Gdzie oni przyjmują? Hmm. Pojazd. Gdzie? A, okej. Okej. Warto, że go zauważyłem. Chociaż będę miał punkty za przejmowanie. Kurde no. Nie widzę, nienawidzę takich typów, co się kampią za drzwiami albo za, za ścianami. Tylko wychylają i takie head. E, przyjmują? Nie, nie przyjmują, dobra.
Przejęliśmy cel Foxtrot.
Idź, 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 idź. Dobrze ci idzie. Nie, no kurde, nie wiem. Ah, jak uleczyłem.
Straciliśmy cel Echo. Cel Delta przejęty.
Przejęliśmy. Ten czołg płonie, ja od niego uciekam. Kawaleria. Hmm, to jest się ogień. O, zabiłem go. Nie jest tak, kurde. Szybciej, szybciej, szybciej. A, właśnie, drużynę. Eee, alfa. Nie, nie mogę. Brawo.
Tracimy cel Delta.
Ledwo lecą. Dobra, jest dobrze.
Przejęliśmy cel Charlie.
E, gdzie jest E? Tak! No to lecimy, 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 to lecimy. Tak! Kurde. Dobra. Karabinek rosyjski. Kurde. No dobra. Yy, ile ja mam tą kasy? Yy, mało. Na nic mi nie stać. Szlak. No nic. Lecimy do naszego sojusznika. To zrobimy to tak. Nie, nie dogonię go nim. Co ty robisz? Było tak blisko, no.
Straciliśmy cel Foxtrot. Cel Echo przejęty.
No dobra. Tylko skąd? A, stąd atakują. Szkrejp. Zabij mnie, nie zabij mnie, apteczka. Chamie, nie pchaj mnie. A, okej, nikogo nie było. Mnie nie chcę spać. Dlaczego to wszystko wybucha? Dlaczego? Tu jest Niemiec stary. Tam był Niemiec też. Zabij go.
Dobra, nie ma go. Nie, nie udało mi się szlak.
Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę.
Ej, panowie, nieźle przegrywamy. Troszkę tak e, prawie osiemdziesiąt punktów. Przegrywamy. Jest remis trzy trzy w podbojach. Szybciej, szybciej, nie ma lipy. Kurde, jest tak daleko.
Tracimy kontrolę nad celem Delta.
Nie wiem, trafił. Daleko. Nie będziemy iść główną drogą, to nas zabiją. Z tym rakiem. On zdedał. Też nie chce się zrespić, jego wina. Nice. Kolejny zdedał od noża.
Patrzeć ci te rany?
Reanimacja.
Użyj tej apteczki!
Kurde. Myślałem, że ma smile wyborowy. Śmiesznie było. Dobra, gdzie się tu zrespić? B. Aha. Tu strzelasz. Spawn kill. Kurde. O chamie! Przejechał go. Może przeleciał. No, poczekaj na mnie. Jesteś głupi.
Dlatego lubię tą broń już. Tak dużo killi można zdobyć.
Apteczka, użyj jej!
Cel Echo utracony.
Zagrałem go sobie. Śmieciarz. No, no, tylko nie podatek, tylko nie podatek. Więc się tam zrespić. Dobra. Dobrze, jest moc. Przejmuję to. Chamie, to był Niemiec. Okej.
Przejęliśmy cel Alfa.
Okay. Eee, gdzie by teraz iść? Na E? Nie, na C pójdziemy. Hmm, myśliwiec. pięćdziesiąty pierwszy level ktoś ma. Sprawiedliwość. Dobra, ee, nie kawaleria, nie chce mi się jeździć. Dobra, nie mamy C i nie mamy E. I zaraz mi przejmą D i wszystkie inne.
Cel Delta utracony.
Eee, nikogo tu nie ma.
Cel Foxtrot przejęty.
Jedź. No wsiadaj. Jezusie. No jedziemy, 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 jedziemy. O. Kurde.
Straciliśmy cel Alfa.
Dlaczego teraz wszystkie cele nam przejmują? Au. Kurde, szturmowiec. Dubla miał. Przez przypadek. Eee, gdzie ja mogę się zrespić? Gdzie ja mogę się zrespić? Dlaczego nam... Co? Dlaczego nam tyle przejmują? Panowie. Weź w garść.
I. To był zły pomysł, to był zły pomysł, to był zły pomysł. To był zły pomysł. Szlag. Dobra, gdzie by to... E, nie mamy żadnych celi. Dobra, mamy dwa na sześć. No przegramy to. O, pociąg pancerny. Pociąg Myszora.
Zbliża się nasz pociąg pancerny.
To jest pociąg Myszora, nie pociąg pancerny. Myszorski. Aha, my chciałem cię uleczyć. Matko. No poczekajcie, ja nie mogę teraz tego... O, thanks. No ty nie byłeś ty, ale okej. Okay. Ten medyk.
Apteczka, weź się połataj.
Już się połataj. Się łataj.
Przybył nasz pociąg pancerny.
Aktywowaliśmy? Fajnie. Da się nim zrespić? Pistolet, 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 o, pistolet, a, czołg. Dobra. Można się zrespić na czołg, bo jest nasz z drużyny, ale fajnie. No, respimy się, respimy się, panowie. Hmm, takie troszkę kijowe miejsce jest. Uuu, przegrywamy tak mocno. No walcie gdziekolwiek możemy się mieć źle. Hmm, coś nas nawala. Coś nas nawala. Jestem w czołgu. W ciągu. To troszkę fajnie. Jedziemy. Jedziemy. Jedziemy.
Ruszać, ruszać! Zawijamy! Ruszamy naprzód! Pora ruszać! Jazda, jazda!
Tracimy cel Foxtrot.
Obrywamy. Tam jest Niemiec.
Cel Foxtrot utracony.
Jedziemy, panowie.
Jazda, już!
Przeciwnik kontroluje wszystkie cele.
Ruszamy!
Fajnie.
Nie poddawać się!
No to przegraliśmy.
Dalej lecimy! Zabieramy się stąd!
Jeszcze nas bombardowiec bombarduje. Wiem, że mimo masło maślane, ale trudno.
Przegrywamy.
Przegrywamy! O troszkę dwieście punktów. Fajnie, że dopiero no, no, o, o tej wiadomości. To do nas strzela. A, przegraliśmy tak. O, awans, nice.
Cel Charlie przejęty.
Szeregowy siedem. No jedziemy, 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 panowie. Szybciej. Porażka. Fajnie. Jaki wynik? Duży? Będzie duży. Bardzo duży. Nie. Premia w grze tylko jeden, czyli nic. dwanaście tysięcy, może dostaniemy skrzyneczkę do otwarcia? Hmm? Nie. Ja chcę mieć skrzyneczkę. A i co? Dostaniemy? Czy nie? No, nie dostaliśmy skrzyneczki. Szkoda.
Mm, no to może jeszcze zobaczymy sobie części. Uuu. Mamy jakąś część? Nie wiedziałem, że nawet zdobyłem. <laughs> Maczuga Bartek. Yy, nóż ząbkowany. Jedna część, okej. Mogę zezłomować i wtedy będę miał dużo hajsu. A ile kosztuje taki... Yy, dwieście H. Czyli nawet jak sprzedam te dwa pistolety, to zrobię sobie po trzydzieści, po sześćdziesiąt. Fajnie, sto pięćdziesiąt. Nie no. Nie warto. Dobra. Na dzisiaj to wszystko. Siemano. Cześć.